I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. And it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand two. Mm. We were only eleven, but acting like grown-ups, like we are in the present. Drinking from plastic cups, singing love is forever and never. Well, I guess that was true.
Wiesz, że idziemy na plażę. No właśnie, jeszcze tylko chłopaków trzeba zabrać. I musimy kupić coś. Mhm, jakieś okulary i jakieś... I jakieś coś na plażę. Mhm, no to chodźmy, bo tam jest jakiś stragan. Okej. No czekaj! Dzień dobry. Dzień dobry. Witam, w czym mogę służyć? My poprosimy coś na plażę. Mm, okulary? Jasne. Może coś, jakiś kosz na plażę? Oczywiście poprosimy. Dobrze, tylko przyniosę. Proszę. Jejku, ale wielki. Ile płacimy? Ile razem płacimy? Płacicie dwadzieścia złotych. To okulary są w gratisie. Dobrze. Dziękujemy. A mogę wiedzieć, co tam się znajduje? Tak. Latarka i koc. Dobrze. Do widzenia. Do widzenia. Siema. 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 Idziemy na plażę, chodźcie. Luna, czegoś nie zapomniałaś? Sorki. Chłopaki, rozłożycie koc? Jasne. To tutaj. Angela, idziemy się kąpać! Czekaj, czekaj. Dobra, zobaczmy, czy chłopaki już zrobiliśmy. Dobra, to ja idę się kąpać. Okej, no to ja też. Poczekaj! Hopla! <laughs> Ale fajnie. Hopla! Chodźcie, chłopacy, zobaczcie, jaka przy, przyjemna woda. Nie chce mi się, ale dobra, jak nalegasz, to wskoczę. Zimno, zimno! Chłopaki, jedźcie tam! Lodowata woda! <laughs> Ale fajnie. Woda, lata, tra la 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 la. Ej, czemu my wyglądamy, jakbyśmy byli takie malutkie? Ja się pytasz? Wody się zapytałem, ale...
Co, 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 co ty robisz? Na bombę! Na bombę! Na bombę! <laughs> Zimna woda. Super! Stary, jest ciepła woda. Czemu ty mówisz, że jest zimna? Ty jesteś jakiś nienormalny. <laughs> Ja wychodzę.